Moi drodzy, małe wyjaśnienie do ostatniego odcinka. Opowiadałem Wam o tym kasku za tam 100-150 zł. To jest ten kask, tak to wygląda. Dzisiejszy odcinek jest tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać Wam, jak się ugina szczęka w tym kasku. Najpierw jeżeli chodzi o mocowanie, zobaczcie, plastikowe, no tandeta, znaczek CE, no ale niestety nie ma żadnej deklaracji, gdzie to jest tego numeru CE i tak dalej, więcej nic nie ma. Tymczasem zobaczcie, o co chodzi ze szczęką w tym kasku. Uwaga, nie będę się jakoś przysilał za mocno. O, boję się, że mi strzeli. Tak. O, już strzeli. No, także to się dzieje w takim kasku w przypadku kontaktu z czymkolwiek. No, nie jest to... O. <laughs> Upsik. No, to jest kask właśnie, którego nie należy kupować. To tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!